Pray God finds you. Before I do.
It's in my heart, it's in my soul, but I can't kill the pain. My new life begins today.
Hej ludziska, tu Winter, a to następne Zagrajmy w Saboteur. Dobra, dzisiaj bierzemy zadanie od Luka, a zadanie to...
Tell me, Sean, how did you like your first taste of revenge?
I may give up whiskey. Probably not.
How would you like to meet some new drinking buddies?
Who'd you have in mind?
The Germans are holding several POWs not far from here. Veteran soldiers of the Foreign Legion. Very dangerous man. Their leader is a man named Crochet. If we can win his loyalty, the others will follow.
And you want me to bust these blokes out so you can put them on the payroll?
Will that be a problem?
I'm used to breaking out of jails. Breaking in will be a piece of piss.
Dobra, czyli będziemy musieli uwolnić więźniów. Z tego, co pamiętam, oglądałem inne Zagrajmy, właśnie Saboteur, to widziałem, że będzie masakra totalna, więc będę musiał kilka razy bawić się w to <laughs> samo. A może za jednym razem uda mi się to przejść. Zobaczymy. Bierzemy naszą brykę. No i jedziemy. Będzie daleka droga do tego, więc... No. Ups. Oczywiście moje jeżdżenie jest super. Muszę kogoś zawsze w każdym zagraniu muszę kogoś przejechać oczywiście. Albo coś zepsuć.
A i tutaj. Nie, fajnie, gdzieś tutaj, o tutaj.
Prisoners are heavily guarded. Perhaps a quiet approach would be best.
No dobra, ale co dalej? Tu będzie... Muszę jakoś, może jakiegoś Niemca. Jakiś Niemiec by się przydał. Ale tu wszędzie Niemcy są. Skąd mam wziąć ubranie Niemca? Tu prawie wszędzie są. Pogadamy z tym Niemcem. No. Przybieramy się. No i idziemy stąd. Jak chodziło się powoli? Aha, dobra. <laughs> Spoko. Chyba nas na razie nikt nie rozpoznał, więc idziemy powoli. O nie, tylko to nie ten agent. Ho, ho, ho. Trzeba wejść szybko na górę. Bo te agenci nas szybko wykryją. Tu jest ten taki alarm. Znaczy, możemy go wyłączyć potem, jak oczywiście będzie alarm. Oho, już, już, już chce nas odkryć gościa. Uuu. Nie. Wszędzie są... Jak tutaj zrobić, żeby... Oho. Idzie za nami. Nie zabawnie, nie fajnie. Nie, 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 ja nic nie robię. Pilnuję tylko. <laughs> Ja tu pilnuję tylko. Jeszcze raz poszedł sobie ten, więc mogę spróbować otworzyć drzwi. Ech. Idziemy otworzyć drzwi. A ten jeden pilnuje, no. Da się nie, nie da się usiąść. No idź, gościu, tam sobie popilnować gdzie indziej. Demet.
Jak myślicie? Mam znowu zabawić się w mord ostateczny, czy... Nie, może nie, nie mogę się wejść na ten... <clears throat> To wieżyczkę, bo już odkryją mnie, że... I tak mi zaraz odkryją. No i już odkryli. Więc zabawmy się. Uuu, dobra. Nie da się jeszcze wyłączyć. No i zaraz mnie zabiją. No ja. No i zabili mnie. Ech, Jezu. No i lecimy jeszcze raz. <laughs> Tak, wjadę tam i... Zaraz coś innego trzeba zrobić, kurczę. Co tu zrobić? Tutaj też są więźniowie, jak widzę. A może więźniowie mi pomogą w tym. Wezmę, wyciągnę broń. No wyciągnij broń. A, już mnie zauważyli. Prawie. No tak. Wyciągnij broń. Wyciągnij broń. <laughs> Tak, z pięściami do... Boziu, poczekajcie, muszę coś ustawić. Przepraszam was serdecznie, że nie zobaczyliście mojego geniuszu. <laughs> I wleciałem szybko do wieżyczki. I teraz wystrzeliwuję tu Niemców. Nie wiem, ile wytrzymam. Muszę szybko wyłączyć ten alarm. Chyba go nikt nie będzie, nikogo nie ma. Szybko zejdę. Spuśćcie, spuśćcie. Łap. O dobra. Mały felik. Dobra, szybko włączyć ten alarm. Jak najszybciej. Gościu. Jak się włącza? A. Dobra, ale chcę włączyć. Jak się włącza? A, no tak się włącza. Dobra, spoko.
No i spokojnie możemy uwolnić więźniów. <clears throat> Coś mnie...
Who the hell are you? I'm your ticket out of here. Let's move. We need to free my men.
Oh my goodness.
All right, quick.
Zaraz muszę włączyć tutaj. Stop. Najpierw zabiję tamtego, który mnie... No i znowu nie pamiętam, jak się wyciąga. Dobra, pierdziu.
Move out!
Pierdziu. Otwieramy wszystkim drzwi i tyle.
Get those bastards here.
Wszyscy? Nie. Jeszcze jeden został. Strzelają we mnie, ale ja się nie poddam, kuźwa.
Go get your arses in gear!
O, tu na pięści dostaniesz. O tak, tak. Z przyjemnością to zrobiłem. Dobra, uciekaj. Uciekaj z nazistą. A, ucieknij, dobra. Czyli inaczej spieprzamy stąd. Gdzie jest mój samochód? Super. Mam nadzieję, że nie wszyscy wejdą. O, super. O, zgroza. Jedziemy! O, tak. Icha! Jedziemy! Buncy, buncy, buncym jedziemy. Spieprzamy nam tym nazistom. A jestem teraz zajebisty. Tak szybko nie ucieknę im, ale przyjeżdżamy każdego, co tam. Żeby uciec im po prostu. No i uciekaliśmy. Spoko, misja wykonana. Oh yeah. Subcia. No i co? Dobra, zapiszę to, <laughs> lepiej zapiszę to. Poczekajcie, zapiszę. Zbieg. Co? Wymknij się 5 razy podczas alarmu po stopniu 2. Odblok... A, nagroda. Nie. Akceptuj. A, no bo myślałem, że coś mam zrobić. Zaraz zapiszemy.
Nowy zapis. No i lecimy dalej. Ale zanim zrobimy to, sprawdzę, jak się nagrywa. Jeszcze mamy kilka minutek, więc zaczynamy następną misję od Luka. No już jak to podejrzany. Cały czas tylko podejrzany, podejrzany. Ja tylko tutaj jeżdżę, więc proszę mi tutaj nie pitu pitu. Jedziemy do Luka. Nie wziąłem, nie tak droga, ale to chyba mamy następny mostek, więc sobie przyjedziemy. Jedziemy sobie zaparkować wozik, wóz. No, wychodzimy, idziemy do Luka. Gdzie ten? Dobra, tędy. No.
Luke, the job's done.
Co? A, najpierw może kupimy jakieś coś ciekawego. Granaty, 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 chcę granata. Dobra, i tyle, spoko. Pistolet Kunger. Nie chcę. Nie chcę. Dubeltówka. Kamień myśliwski, zaraz popatrzmy. Amunicja, amunicja, nowość. MP44. Jeszcze nie będę strzelał. Strzelna, krótki karabin. Pistolet z tłumikiem by się przydał, ale nie mam kasy. Może zamiast tego pistoleciku to wezmę myśliwski, bo jak widziałem przedtem, to się bardzo dobrze przyda. No, chcę kupić. Zamiast tego, tak. No i kupiłem. I wymienię. A, nie, anuluj, dobra, spoko. Czy mamy amunicję do strzelby? Karabin, karabin. To chyba do karabinu. Tak? Amunicja, karabin myśliwski, tak.
40, 50. Amunicja do naszego karabinu mamy. Dobra, spoko. Możemy teraz zająć się misją od Luka.
That was well done, my friend. The resistance grows stronger each day. Wherever there is a will to fight, our patriot soldiers will stand ready to strike back against the Nazis. Vive la France!
That's all fine and dandy, but we'll need more than slogans when the bullets start flying.
We have men ready to fight at your command. From now on, when you give the word, they will come.
No, czyli będziemy robić, co to mamy zrobić, no. A, czyli nic nie mamy do zrobienia. Idziemy do siostry. Veronique.
You did a fine job nursing Luke back to health. He owes you.
No. The people of this city owe Luc a debt.
You seem rather taken with him.
O, nowe towary w sklepie, ale nie stać nas na razie.
He is an extraordinary man. People are whispering his name all over Paris. They are calling him the hero of La Villette.
Luke's the hero, is that it? I suppose I'm just his chauffeur.
Jealous?
Bollocks.
I promised Luc I'd deliver a package for him. I thought you might like to be my chauffeur for the day.
Ooh, you want to ride with me? Be glad to.
Oho, nie, nie chcę.
Bon.
<laughs>
Meet me out front when you are ready to go.
Akt pierwszy, przesyłka specjalna. O nie. O nie. Nie, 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 nie chcę z nią jeździć. Boję się już jeździć. <laughs>
So where is this package?
I have to pick it up.
So we'll need a car.
No trudno. Jakoś wytrzymamy. Bierzemy nasz super auto. Zaraz sprawdzimy, może mamy jakieś inne auto. Corino Luxer, czy to... Bierzemy to. Takiego grata. Uuu, dobra. Pierdziu. Grat czy nie grat, samochód jest.
Thanks for the ride. Luc thanks you too.
Who is Luke, anyway? He's supposed to be somebody famous.
Before the war, Luc was one of the most popular authors in France.
Ale szybki. Grat, ale szybki.
His family was as rich as royalty.
It's funny. He doesn't strike me as the posh type.
The Nazis declared his writings subversive.
No dobra.
They confiscated his property and burned his books.
Pojedź po paczkę, po paczkę.
Luc was left with nothing.
Is that why he hates them?
Mam nadzieję, że Niemców nie będziemy drażnić.
Luc is not driven by hate. He fights because he loves his country.
Ej, może inną drogą pojedziemy? O nie, ten. Sorry. Nie, nie. Nie chcę żadnych problemów.
Sami władują się pod koła i myślą, że są fajni. Nie władowujcie się pod koła. Dobra. To jest chwilę.
This will not take long.
No, wyłaź, bierz paczuszkę i idziemy. Już? O kurczę. Ale szybka.
All set?
Oui, merci. Now, we just need to make the delivery.
Dostarcz paczkę. Paczkę. Z paczki. Ciekawe gdzie chcą, żebyśmy dostarczyli.
So why'd you wait so long to give us a shout? I mean, I'm glad you did. It's just, well, it's been ages since we hung about like this.
Wszędzie Niemcy. O, Francja miała przerąbane.
I have not been out much since what happened to Jules.
Oh, well, I can understand that.
Oh, well, it does not seem to have slowed you down much. The girls at the Bell tell me you love to drink them all under the bed.
I think you mean under the table.
Do I? Well, I'm so glad you sobered up in time to help me with my little errand today. I promise you will not regret it.
No dobra. To jedziemy. Oddamy paczuszkę. Paczuszka, paczuszka. A w paczuszce Bommba. No jedziemy, jedziemy szybciej, szybciej. Icha. Dobra, tutaj.
There it is. Let me out here.
Dobra.
You sure this is it? This place is crawling with Krauts.
This will only take a moment.
No, rób to szybko i będziemy spieprzać.
Guten Tag, Fräulein. What is that you have there?
Oh, it is just some cheese and wine for Colonel Straub.
Straub is the lucky one, yeah? Go right in.
You are too kind.
No, szybko, szybko. Będziemy uciekać. Tak, ja myślę, że będziemy uciekać. Albo będziemy ją ratować.
A, jednak nic się nie stało.
Allez, go! Drive!
What's going on?
A mówiłem, że będzie bomba!
Holy shite!
Putain de merde! They're coming!
Why didn't you tell me you were planning to set off a fucking bomb?
A jak? Wiedziałem, że będzie bomba.
Are you out of your bloody mind?
I knew you would try to stop me!
You're damn right I put a stop to it.
Ja bach!
This isn't your fight.
Idziemy.
You are wrong. They made it my fight when they murdered my brother.
Bach.
I volunteered for this.
Sorry gościu, ale spieszy mi się.
Looks like you volunteered the both of us.
A jak? Była bomba i będzie bomba. Kurczę, trochę ten samochód powolny jest strasznie. A ja uważałem, że będzie szybki. Wszędzie naziści. O! Dobra. Teraz jedziemy powoli. Nic się nie stało. Sprowadzamy Weronikę do bazy i się skończy na dzisiaj ten odcinek. Może dzisiaj jeszcze nagram Fallouta. Ale tylko jeszcze nie wiem, czy mi będę miał czas. Kurczę, głodny jestem, jak nie wiem. Nie jadłem obiadu dzisiaj jeszcze. Muszę coś u sobie upiścić. Pewnie zrobię sobie spaghetti. Tak sobie myślę. Że spaghetti to dobry pomysł. 7 minut i sos w dodatku i się najem jak nie powiem co. No i prawie, prawie już jesteśmy.
Sean, where are you going?
Later. First, I'll have a word with Luke.
Czyli jeszcze nie koniec? Proszę, żeby żadnego jeszcze żadnej misji więcej już nie było tego. Dalszej, znaczy dalszej misji. No kurczę, gdzie to wejście? Wejście. Idziemy wpierdzielić Lukowi.
Idziemy wpierdzielić mu. Luk, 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 chodź, chodź, chodź. Idę ci wpierdzielić.
What the hell's the matter with you? Now you're using girls to do your dirty work.
I haven't used anyone. Those who serve our cause do so because they are patriots.
I can't stand that word. I've heard it all my life from men with blood on their hands.
This is not a cricket match. We don't wear uniforms and we don't play by the rules. Every one of us must be ready to do whatever is necessary.
I already lost her brother. I'll be damned if I'm gonna lose Veronique as well. She can have no part in this.
You once said that Jules was his own man. Well, I am my own woman. Do not presume to tell me what to do.
Uuu.
Either of you.
Count your enemies, Luke. If anything happens to her, you'll have made one too many.
Nieładnie, Luke, nieładnie. Dobra. Na tym się skończy nasza imprezka. Następny odcinek będziemy lecieć do SK. I będziemy jakąś misję robić. Więc ja się żegnam z wami. Dzięki za oglądanie. Jak się wam spodobało, łapka w górę. Cześć.